Odmówiono polskiej stronie pobrania wycinków z ciała. Odmówiono udostępnienia nagrania z kamery przy pokoju 307. Odmówiono udostępnienia nagrania z monitoringu lotniska w Egipcie. Odmówiono polskiej stronie prawa samodzielnego przesłuchiwania jakichkolwiek świadków. Odmówiono polskiej stronie prawa do samodzielnego prowadzenia jakichkolwiek czynności operacyjnych na terenie Egiptu. To przesądza, iż doszło do przestępstwa na niekorzyść Polki. Gdyby było inaczej, aby uwiarygodnić własne śledztwo, Egipcjanie kurtuazyjnie przekazaliby wszelkie dostępne materiały, prezentując transparentność śledztwa. Widocznie przestępstwo w swojej naturze było tak brutalne i wielowątkowe, że władze Egiptu uznały, iż mniejszym złem będzie zatajenie materiałów, odmowa współpracy i narażenie się na utratę wizerunku państwa prawa niż ich ujawnienie. Pozostaje więc jedynie domyślać się, co mogło się tam wydarzyć, ale z pewnością doszło do przestępstwa, a z całkowitą już pewnością odrzucić można tezę o chorobie psychicznej, ponieważ w takim wypadku sama strona egipska byłaby najbardziej zainteresowana oczyszczeniem w ten sposób własnego wizerunku. Polska prokuratura umie jedynie współpracować z mafiami i okradać ludzi biednych.